Siema, z tej strony Qbx, witam i zapraszam Was na kolejny odcinek mojej kariery z FIFA 14. Kontynuujemy Mistrzostwa Świata, przed nami jeszcze dwa mecze w grupie, zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie. Gramy mecz numer 1 z Rumunią, potem czeka na nas Argentyna, ale o tym wszystkim później, ponieważ chciałbym na wstępie Wam podziękować za ilość komentarzy pod poprzednim odcinkiem, to coś niesamowitego. Nie spodziewałem się naprawdę, że taki odzew spowoduje moje pytanie o to, czy zostać w Wolfsburgu, czy odejść. Jak się okazało, odpaliłem granat, te komentarze wybuchły ze zdwojoną siłą, było ich blisko 100. Ja się nie spodziewałem, że aż tak jesteście zaangażowani w tą serię, za co bardzo Wam dziękuję. I najlepsze jest to, że ja w tym filmie pytałem bodajże w okolicach połowy filmiku, co o tym sądzicie, także tak, tylu ludzi wytrwało do tego momentu, za co Wam serdecznie dziękuję. Oczywiście postanowiliście w tych komentarzach, że odchodzę z Wolfsburga i tak też zrobię, odejdę również, wydaje mi się, z Bundesligi, zobaczymy jeszcze, jakie oferty będą, żeby na ten ostatni sezon była jakaś zmiana, było chociaż trochę ciekawie, zobaczymy, jaki obiorę kierunek, ale o tym później, bo trwają Mistrzostwa Świata i trwa jeden z najważniejszych meczów dla nas w grupie, jest 43. minuta, oto nasza sytuacja. Tutaj z lewej strony uruchomiłem Koseckiego, wszystko to spokojnie, powolnie dośrodkowanie. Nie wygrałem tej główki, wygrał ją Wolski, ale nie ma bramki i na razie z Rumunią remisujemy 0-0 i taki też wynik utrzymał się do przerwy. To jest wynik niebezpieczny, ponieważ właśnie z Rumunią walczymy o drugie miejsce w grupie. Ja nawet nie chcę myśleć o tym, że moglibyśmy urwać punkty Argentynie. To sytuacja z drugiej połowy, 59. minuta i zobaczcie, jak rozegrany rzut wolny. Lewandowski wygrał tą piłkę, jest Wolski sam na sam, broni to bramkarz, ale Wolski jakimś cudem dopada do tej piłki i prowadzimy 1-0. Trzeba przypomnieć wam, o ile nie oglądaliście poprzedniego odcinka, że mecz otwarcia Mistrzostw Świata udało nam się wygrać, rozstrzelaliśmy Nową Zelandię, także na ten moment mamy w grupie 6 punktów i awans do kolejnej fazy pewny. Zobaczymy, jak to wszystko dalej się rozwinie. Kolejna nasza akcja, 64. minuta, moje podanie do Wolskiego, Wolski zza pola karnego. Nie ma jego drugiej bramki, a to by już ustawiło nas zupełnie. Myśmy mieli pełny spokój, a tu kolejna nasza sytuacja, nie zwalniamy tempa, atakujemy w tym meczu, tutaj się przedzieram lewą stroną, jestem szybki, to widać, dośrodkowanie, jest tam Wolski i Wolski zdobywa bramkę. Numer 2, prowadzimy już z Rumunią 2-0. Wyjście z grupy to był plan minimum, ale również plan optimum, bo nie liczę na zbyt wiele po wyjściu z grupy, ale spójrzmy, akcja Rumunii, nic z tego. Ależ zamieszanie, jeszcze raz będą próbować i jeszcze raz był spalony, ale i tak obronił to Szczęsny. A tutaj nasza akcja z 86. minuty, także prawdopodobnie nic już groźnego dla nas się tutaj nie wydarzy. Bartkowski oddaje mi piłkę, znowu będę dośrodkowywał z lewej strony, nie tym razem. Kiwam się z obrońcami Rumunii, wychodzi mi to nawet nieźle, dośrodkowanie jest Lewandowski, broni bramkarz rumuński. Także nie będzie 3-0, a 2-0 wygrywamy z drużyną Rumunii i mamy już 6 punktów w grupie po dwóch bramkach Wolskiego. Świetny mecz, a zobaczcie na trybuny, bo pytaliście mnie w komentarzach również, gdzie rozgrywane są te Mistrzostwa Świata. Patrząc na trybuny, chyba w Polsce. Chociaż oczywiście jako gospodarz byśmy mieli awans zapewniony, a tak musieliśmy go wywalczyć na boisku. Ocena meczowa 8,1. Okej, może być. Najważniejsze są 3 punkty. Każdą ocenę biorę w ciemno, a przed nami ostatni mecz w fazie grupowej, mecz z Argentyną, w którym niestety nie zagram. Selekcjoner postanowił oszczędzić najważniejsze ogniwo reprezentacji Polski na ten mecz. Zobaczymy, jak poradzą sobie moi koledzy. Beze mnie nie jesteśmy faworytem w tym meczu i też tracimy pierwsi bramkę, ale Zieliński bardzo szybko wyrównuje już w 10. minucie. Zobaczymy, jak to się wszystko dalej rozwinie. To jest było nie było mecz o pierwsze miejsce w grupie. Zieliński wyprowadza nas na prowadzenie. 2-1 Polska prowadzi z Argentyną. To by było coś niesamowitego. Już jest 2-2. A jeszcze sporo czasu przed nami. Czy Argentyna dobije nas w końcówce? 85., 6. minuta. Nic się nie dzieje i nic się nie stało. 90. minuta, remis i spójrzcie na tabelę, bo Polska na czele. Niesamowita sprawa. Wygraliśmy grupę z Argentyną. Coś nieprawdopodobnego. Oczywiście była też Rumunia i Nowa Zelandia, ale to sobie odpuśćmy. No i mecz w kolejnej fazie już pucharowej Mistrzostw Świata. Naszym rywalem nie będzie potęga, będzie nią Paragwaj, który nie jest już tą drużyną co przed laty. Ja pamiętam, oni byli w stanie postraszyć każdą niemal drużynę z czołówki światowej. Bardzo dobrze wspominam bramkarza Chilaverta. Co to był za koleś? To był naprawdę kozak. No ale o tym innym razem. Polska, Paragwaj. Zaczynamy mecz. No i na co tu liczyć? Na awans? Kto wie, może się uda. Zobaczymy. Pierwsza sytuacja dla Polski już w czwartej minucie meczu. Tutaj moja akcja z prawej strony z Błaszczykowskim. Dobre podanie Błaszczykowski na prawej stronie dośrodkowuje na głowę Lewandowskiego i Lewandowski zdobywa bramkę, <laughs> ale się dzieje dzisiaj. Piąta minuta, Polska prowadzi z Paragwajem 1-0, a my nie zwalniamy tempa. 11. minuta, znowu akcja prawą stroną, Błaszczykowski, tym razem nie wrzuca, oddaje piłkę do mnie, ja jestem w polu karnym, tutaj się uwolniłem świetnie, będę dośrodkowywał Lewandowski i powinna być druga bramka, a jest tylko słupek. No niesamowicie układa się to spotkanie, tu już powinno być 2-0, ale my dalej szalejemy tą prawą stroną, znowu Błaszczykowski, znowu oddaje do mnie. Ja tutaj próbowałem się przedzierać, nic z tego, ale fatalnie wybijają obrońcy Paragwaju. Mam jeszcze tą piłkę do Lewandowskiego na głowę, zagrana miękko i jest 2-0. To, co powinno być przed chwilą, stało się w tym momencie, a Paragwaj odpowiada. 28 minuta, Rojas, boczna siatka, można odetchnąć. Ten wynik utrzymał się do przerwy, prowadzimy z Paragwajem 2-0 po dwóch bramkach Roberta Lewandowskiego, oby tak dalej, ale w drugiej połowie obudził się Paragwaj, oto jedna z ich akcji. Ortiz tutaj spokojnie rozgrywają w środku pola, fenomenalna piłka do Echeverri! Obok bramki, ale tam niesamowicie blisko było bramki samobójczej, na szczęście nic z tego nie wyszło, nie ma bramki kontaktowej, a w odpowiedzi polska reprezentacja, świetna piłka do Lewandowskiego.
No, nie dogonił jej w odpowiednim momencie, nie ma bramki, a my jedziemy dalej. Bartkowski z lewej strony, tutaj minimalny był chyba spalony, ale sędzia nie gwizdnął. Bartkowski, czy to był strzał, czy podanie? Nieważne, niestety Lewandowski obok bramki. No my atakujemy dalej. Paragwaj nie istniał w tym meczu, to muszę wam powiedzieć, przynajmniej jak do tej pory. Krychowiak wycofuje do mnie, zauważyłem tutaj świetnie ustawionego Zielińskiego, jaka to jest fenomenalna sytuacja na podwyższenie rezultatu. Nic z tego, a to już 90. minuta i wy wiecie, że my nie odpadniemy. Jeszcze mamy sytuację na 3-0, Kosecki, Rybus, jeszcze raz Rybus. Broni Silva, nic więcej w tym meczu się nie wydarzy. 2-0. Polska reprezentacja ogrywa Paragwaj i jesteśmy w ćwierćfinale Mistrzostw Świata. Polska reprezentacja jest w ćwierćfinale Mistrzostw Świata. Kto by się spodziewał? Naprawdę wielki sukces. Teraz to już właściwie nic nie musimy, teraz tylko możemy. No bo co, brakują nam 3 mecze i możemy wznieść puchar w górę. 9,5 ocena meczowa. Nie będę tego komentował, zresztą ocena mówi wszystko, a tu po głosie wystawienia mnie na listę transferową pojawiła się już pierwsza oferta z Chelsea. No, już konkret, ale na razie to zostawiam. Nie jestem przekonany do tego, czy akurat w BPL chcę tą karierę skończyć. Zobaczymy jeszcze, co zaproponują mi inne kluby, ale to nie jest ważne. I gramy przecież na Mistrzostwach Świata ciągle. Tym razem rywalem o półfinał będzie reprezentacja Urugwaju, także skończyły się żarty. Urugwaj to już nie są ogórki. Do tej pory mieliśmy sporo szczęścia, ale w tym meczu szczęście nie wystarczy. Urugwaj, Polska o półfinał Mistrzostw Świata mecz. Niesamowita sytuacja. Jedziemy. Pierwsza groźna sytuacja, a jakże, dla Urugwaju. Tu już skończyły się żarty, tu już nie ma ogórków. Fenomenalna piłka do Cavaniego. Cavani opanował to świetnie i lewą nogą obok bramki. Oj, zadrżało mi serce, to powinna być bramka dla Urugwaju. A w odpowiedzi polska reprezentacja, bo też nie będziemy w tym meczu chłopcem do bicia. Świetna piłka do mnie, ale jak ja bym mógł to zamienić na gola? Aż tak dobrze głową nie strzelam, a tutaj kolejna akcja polskiej reprezentacji. Urugwaj trochę przycichł. Po tej fenomenalnej pierwszej akcji tutaj świetna piłka do Błaszczykowskiego. Błaszczykowski dośrodkowanie i Muslera mnie uprzedził. Tu się zanosiło na bramkę. No ale na razie nic z tego. Tymczasem akcja Urugwaju. Rzut wolny, Szczęsny broni, ale to jest niebezpieczna sytuacja i udało mu się wypiąstkować tą piłkę. Szczęście nam sprzyja. To najważniejsze, a to już sytuacja z końcówki pierwszej połowy, doliczony czas gry. Tutaj walczymy z lewej strony boiska. Sporo szczęścia, że ta piłka nie wyszła na aut, ale czy wyjdzie na aut bramkowy? Nie, tym razem Błaszczykowski to opanował. Mam piłkę przed polem karnym, podaję do Krychowiaka. Krychowiak, wspaniała sytuacja i jeszcze lepszy strzał. 1-0 z lewej nogi Krychowiak. Proszę bardzo, co tu się dzieje? To jest jakieś szaleństwo. Polska prowadzi po pierwszej połowie meczu ćwierćfinału Mistrzostw Świata z Urugwajem 1 do 0, no ale ile może trwać to szczęście? Jak się okazuje, niezbyt długo. Cavani faulowany przez Salamona w polu karnym i mamy rzut karny. Niestety, szczęście się skończyło. Cavani kontra Szczęsny. Kto wyjdzie zwycięsko z tego pojedynku? Cavani! Poprzeczka! Nie ma bramki, wybij, wybij tą piłkę! Jeszcze przejął to Urugwajczyk. Ależ tam się zadziało, na szczęście nie trafił w bramkę. Uff, mogłoby być naprawdę nieciekawie. A tak, prowadzimy w dalszym ciągu 1-0 i mało tego, atakujemy. Tutaj wykorzystałem błąd obrońców Urugwaju, jedziemy z akcją Wolski Lewandowski, ale szybko to rozegrane. Ale co Lewandowski chciał zrobić w tej sytuacji? Chyba tylko zagrać na czas, wybić tą piłkę jak najdalej. Ale to nie jest nasza gra. Tutaj kolejna nasza sytuacja, świetnie wychodzę. Jest Zieliński. Czemu on mi nie podawał tej piłki na pierwsze tempo? Faulowany, będzie rzut wolny. Ale czy Zieliński jest dobrym wykonawcą rzutów wolnych? Ależ oczywiście! Jest bramka, jest 2-0 w 70. minucie, proszę Państwa. Polska reprezentacja czyżby w półfinale Mistrzostw Świata? To jest jakieś szaleństwo. To nie może być prawda. Kolejna sytuacja polskiej reprezentacji. Uskrzydleni kolejną bramką. Tutaj wychodzę z lewej strony, mam sporo miejsca. Jest Lewandowski niepilnowany w polu karnym. Lewandowski 3-0. 3-0. Polska, Urugwaj 3-0. To jest coś niesamowitego, nieprawdopodobnego. Prowadzimy z Urugwajem na 6 minut do końca 3-0. Tutaj szansa Urugwaju, nie ma tej bramki. Jak to obronił Szczęsny. Cud. Cuda się dzieją. Panie i panowie, cuda. Polska w półfinale Mistrzostw Świata 3-0. Pokonany Urugwaj. Lewandowski, Zieliński, Krychowiak. Ja nie mam po prostu co powiedzieć. Brak mi słów. Niesamowite są te spotkania w Mistrzostwach Świata. 9,6 ocena meczowa, czyli jeszcze lepiej niż w poprzednim spotkaniu. Tym bardziej nie zamierzam tego komentować. Dwie asysty. No, trzeba przyznać, że ja jestem ojcem tego sukcesu polskiej reprezentacji, bo spójrzcie, spójrzcie na drzewko turniejowe. Półfinał Mistrzostw Świata dla Polski. Gramy z Niemcami. To wszystko w kolejnym odcinku. Z drugiej strony drabinki Włosi i Francuzi. Będzie bardzo ciekawe spotkanie, a Francuzi, uwaga, uwaga, pokonali w ćwierćfinale reprezentację Walii. Jak się oni tam znaleźli, to jest na pewno wielka niespodzianka. No ale nic, nie interesuje nas Walia, nie interesuje nas póki co Francja, ani Włosi, interesują nas Niemcy. Jak mi pójdzie w tym spotkaniu i czy Polska zostanie mistrzem świata? Sprawdźcie to w kolejnym odcinku tej serii, na który Was serdecznie zapraszam. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć!